Ostatnio zadałem pytanie na relacji, co ludzie najczęściej robią w kontekście redukcji, jeśli waga nie spada. Pierwszą opcją było, że ucinają kalorykę, a druga, że trzymają tą samą kalorykę, ale obserwują, jak się zmienia ciało. No i w sumie wyniki były takie, jak teraz widzicie. I choć w sumie obie strategie mogą przynieść rezultaty, warto zrozumieć, co tak naprawdę się za nimi kryje. No i pierwsza grupa osób wybrała szybkie cięcie kalorii, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że szybki efekt, ale on nie będzie trwały. Osoby wybierające tę drogę często kierują się zasadą, że jeżeli waga nie spada, to jem po prostu za dużo i muszę od razu uciąć kalorykę. Redukują sobie właśnie te kalorie jeszcze bardziej, licząc, że ta waga spadnie. I rzeczywiście cyferki na wadze się zmienią, ale za tym idzie parę innych rzeczy, na przykład spowolnienie metabolizmu. Dodatkowo dochodzi większe uczucie głodu, co w konsekwencji może prowadzić do poważnych problemów z jedzeniem. Dodatkowo może dojść do większej utraty masy mięśniowej, przez to, że po prostu jemy mniej jedzenia, czyli dostarczamy mniej energii do organizmu, to mamy mniej siły na trening, więc wykonamy de facto lżejszy trening, no i też możemy nie dobić do końca białko przez to, że jemy mniej kalorii. No i czasem dojdziemy do punktu, w którym po prostu dalsze cięcie kalorii nie jest ani zdrowe, ani po prostu możliwe, bo już nie ma z czego ucinać, a sylwetka nadal nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Natomiast druga sytuacja, czyli obserwacja ciała przy tej samej kaloryce, jest to podejście zdecydowanie bardziej świadome. Waga to nie jedyne narzędzie do pomiaru progresu, choć osobiście mam nawet takie zdanie, że waga powinna być tylko skutkiem ubocznym, a nie celem samym w sobie, a sylwetka w głównej mierze powinna się zmieniać nawet jeśli cyferki stoją na wadze przez jakiś krótki czas. I dlaczego ta opcja jest lepsza? Zadajmy sobie pytanie, co chcemy osiągnąć na redukcji? No zgubić tłuszcz i zachować jak najwięcej masy mięśniowej, a chyba niższe kalorie z tygodnia na tydzień, czyli mniej energii, w tym razie nam chyba nie pomogą, prawda? Podsumowując, nie patrz w głównej mierze na wagę, tylko na przykład na obwody ciała, na zdjęcia sylwetek, możesz sobie po prostu porównywać w różnych okresach, no i jak wygląda siła na treningach. No i kurde, daj ciału czas, bo tak naprawdę tydzień czy 2 tygodnie bez spadku wagi to nie powód do